W systemie Comarch ERP XL odblokowano możliwość dodawania magazynów przypisanych do innych oddziałów w centrum powiązanym z oddziałem POS. Dzięki temu w Comarch POS możliwe będzie wykonanie przesunięcia towarów pomiędzy różnymi oddziałami Comarch POS. Jeżeli w systemie Comarch ERP XL na definicji dokumentu MMW w kontekście centrum powiązanego z oddziałem POS zostanie niezaznaczony parametr dotyczący automatycznego generowania dokumentów MMP, wówczas MMP nie zostanie utworzone, a dokument MMW może zostać pobrany na stanowisko oddziału, do którego został przesunięty towar. Standardowo przyjęcie towaru na drugim oddziale może być realizowane z poziomu opcji Back Office przyjęcia dostawy. Jeżeli jednak wyżej wymieniony parametr będzie zaznaczony, wówczas dokument MMP zostanie utworzony w systemie Comarch ERP XL, a stany towarów na magazynie docelowym zostaną zaktualizowane. Przesunięcie pomiędzy różnymi sklepami można realizować w Comarch POS z poziomu menu Back Office, wydanie towarów, przygotowanie wysyłki, przesunięcie ręczne. Po dodaniu nowego dokumentu należy wskazać magazyn oddziału, z którego będzie realizowane przesunięcie, czyli lokalny magazyn sklepu oraz magazyn docelowy innego sklepu, na który zostaną przesunięte dodane do dokumentu towary. Przyjęcie dokumentu przesunięcia z innego stanowiska POS realizowane jest na takich samych zasadach jak dla dokumentów wystawionych lokalnie.